Dzień dobry, Bolesław Bernyś, firma Comple. Spotykamy się z doktorem Łukaszem Borowieckim po raz kolejny. W poprzednim odcinku porozmawialiśmy o zastosowaniu waszego produktu we wspomaganiu inżyniera, we wspomaganiu przy pracach z dokumentacją. Natomiast takie pytanie pojawia się, czy można sobie wyobrazić zastosowanie waszego rozwiązania bądź podobnego rozwiązania w innych obszarach?
Mhm. Dzień dobry Państwu, Łukasz Borowiecki. Aby odpowiedzieć na to pytanie, pewnie taką dam bardziej zniuansowaną odpowiedź. Nasze rozwiązanie jest precyzyjnie zaadresowane do pracy z dokumentacją techniczną, więc ono jest, tutaj jest jego siła.
A tu się skupiliście, tak? Żeby konkretnie na tym problemie, który jest największą bolączką inżyniera, tak?
Tu się skupi. Tak, chcemy jeden problem rozwiązać. Natomiast, skoro już podnosisz ten wątek, jest tak, że z tych nowych modeli sztucznej inteligencji, gdzie mamy zarówno tą kompetencję widzenia, jak i jakby generowania treści, rzecz, która jest ciekawa, to są wszystkie te systemy do sczytywania informacji. Czyli na przykład takie rzeczy, gdzie przykładowo mamy jakieś informacje na maszynie, jakąś tabliczkę znamionową, tego typu rzeczy, robimy zdjęcie i on nie tylko przeczyta, co tam jest, ale on nam może to od razu zapisać na przykład jako tabelę, albo na przykład może od razu zrzucić nam to do bazy danych, gdzie on poszczególne fragmenty informacji, które tam są, on po prostu
Zagreguje i w odpowiednich miejscach, tak?
umieści w odpowiednich miejscach, bo on będzie rozumiał, bo to jest ta możliwość. I analogicznie, jak mamy na przykład jakieś dokumenty, które powiedzmy chcemy przeczytać, to jest tak, że mamy do tego na przykład RPA, które nam pozwala wyciągać przykładowo z faktur jakieś konkretne informacje, ale te systemy są jednak dosyć sztywne, a w przypadku połączenia właśnie maszynowego widzenia na przykład z modelami językowymi mamy to, że on nam może wyciągnąć na przykład takie rzeczy, gdzie czy w danej informacji, którą na przykład przesłano od klienta, było narzekanie na ten produkt. Albo jeżeli było narzekanie, to o czym oni w ogóle mówili. I jeżeli nawet to były dwie strony w ogóle tego narzekania, on nam to przeczyta i nam to będzie w stanie podsumować w kilku zdaniach i chcemy, żeby nam łapał narzekania, możemy go tego zmusić. Możemy go zmusić na przykład, żeby nam łapał narzekania i podzielił na dwie kategorie. I za każdym razem będzie to inaczej zrobił, więc mamy dużą dowolność tego, co my chcemy, żeby on z tego wyciągnął. I możemy tym jakby zawiadywać.
Czyli to narzekanie to można wykorzystać do czego? Do lepszej obsługi klienta na przykład, tak?
Na przykład, ale mamy na przykład, pomyślmy o takich typowo inżynieryjnych rzeczach, mamy na przykład jakieś zapytania od użytkowników, którzy na przykład korzystają z naszych maszyn albo z jakichś naszych produktów i później piszą, że pewne rzeczy im na przykład podobają się, nie podobają, albo mają jakieś uwagi, albo mają jakieś informacje zniuansowane, które nie są narzekaniem, ale my powinniśmy je przeczytać, bo na przykład pokazują nam potencjalnie nową niszę dla naszego produktu.
Mhm. A, okej.
Więc jakby można zrobić tak, że mamy jakby złożony kwestionariusz, gdzie czytamy, gdzie AI patrzy na kwestionariusz, czyta nam te wszystkie rzeczy i to, co my mu każemy wyciągnąć, on wszystkie te fragmenciki pozaznacza i później możemy sobie to analizować. Więc jakby dużo jest takich możliwości. Natomiast to są takie ogólne zastosowania AI. My się skupiamy na tym case'ie, czyli pracy z dokumentacją, tak.
Dokumentacji. No tak, ale rzeczywiście wychodząc od dokumentacji można wspomóc inne działy firmy, prawda? Tak jak wspomniałeś, czyli nakierowanie na nowe obszary, ulepszanie produktu, prawda?
Tak.
Czy tej przysłowiowej maszyny, czy jakiegoś innego produktu, sugerując się opiniami użytkowników, klientów, prawda?
Tak.
Czy to dobrymi, czy to złymi.
Tak.
No, należy to wykorzystać.
Tak, tak, tak.
Każda informacja jest cenna, a czasem ta zła informacja, krytyczna względem naszego produktu jest bardziej cenna od informacji, która mówi: fajny produkt, podoba mi się, prawda, jestem zadowolony.
Dokładnie tak. Dokładnie tak. Ja może dodam co do właśnie dokumentacji, procedur, instrukcji. Jak my zaczęliśmy się zagłębiać w tę tematykę i zobaczyliśmy, ile jest regulacji na poziomie unijnym, począwszy od dyrektywy maszynowej, przez regulacje dotyczące właśnie napięcia, elektromagnetyki, produktów chemicznych, to później jest kaskadowane na poziom krajowy, gdzie mamy różnego rodzaju przepisy związane z dopuszczeniem produktu jakby do użytkowania, związane chociażby z BHP. I to są rzeczy, które są jakby ogólne i publiczne, a później mamy poziom zakładu, gdzie mamy różnego rodzaju właśnie
Normy zakładowe, branżowe, najróżniejsze.
dokładnie tak, związane też z maszynami, jakieś przeglądy, więc jakby nagle się okazuje, że tego jest dużo i idea taka, że nawet jeżeli mamy inżyniera, który zna swój fach bardzo dobrze, idea, że on będzie miał wszystko to zapamiętane z tyłu głowy, to jest mrzonka, więc jakby gdy w momencie swojej codziennej pracy on musi sięgnąć po jakąś informację, nawet jeżeli wie, w którym to jest dokumencie, to trzeba to znaleźć powiedzmy gdzieś na SharePoincie, trzeba otworzyć tego PDF-a, to jest gdzieś pewnie pod koniec tego dokumentu, no to jest szukanie i on wie, gdzie to jest, więc znajdzie ten fragment, ale traci czas, jest oderwany od pracy i później musi znowu wracać do pracy i to jest naprawdę, to nie jest tylko te 5 minut szukania, to jest wysiłek, to jest oderwanie osoby od pracy, to jest wysiłek, to jest frustracja też, więc dlatego chodzi o to, aby mieć takiego AI, który no po prostu jest super asystentem dokumentacji.
Tak. Ale traci czas. Tak jest. Tak. Wspomoże, tak.
On jest tu obok nas i on ma to wszystko załadowane i ja tylko muszę z nim po prostu wchodzić w interakcję i on będzie mi te informacje podsuwał.
No dobrze, a ile to kosztuje? Czy można to jakoś wyrazić, nie wiem, w osobodniówkach? No bo wdrożenie takiego rozwiązania, które wspomaga pracowników, inżynierów przy ich pracy nad dokumentacją, no to kosztuje konkretne pieniądze.
Mhm.
Czy macie jakieś doświadczenia? Po jakim na przykład, po jakim okresie zwróci się takie rozwiązanie? Czy w ogóle się zwróci?
Mhm.
Czy to warto?
No,
Czy warto jeszcze poczekać rok, dwa na rozwój tych rozwiązań?
no ja może odpowiem tak, to jakby wartość zależy od stanowiska.
Mhm.
Są takie stanowiska, które nie będą, które będą tylko raz na jakiś czas korzystać z tego narzędzia, ale są takie, które będą bardzo intensywnie korzystać.
Mhm.
Jeżeli weźmiemy sobie jakąś średnią i gdzie mamy osoby, które na przykład im to oszczędzi powiedzmy połowę czasu, będą tacy, którym to oszczędzi na przykład pół dniówki na miesiąc.
Pracy.
No jeżeli weźmiemy średnią i sobie pomyślimy w zespole, gdzie mamy 30 inżynierów, gdzie na przykład uda nam się zaoszczędzić 10%, może więcej ich czasu, to potencjalnie jest realny uzysk dla organizacji finansowy i też samo odciążenie często takie pytania o informacje trafiają do osób, które mają największą wiedzę.
Mhm. O, to bardzo dużo. Bardzo dużo. Mhm.
To są ci też osoby, których czas jest najcenniejszy, co powoduje, że jeżeli możemy ich odciążyć, to my uwalniamy dla organizacji najbardziej wartościowe zasoby.
Niech nie piszą dokumentów, tylko skupią się na tej innowacji, prawda, na wykorzystaniu swojej wiedzy, żeby nowy produkt opracować, nowe rozwiązanie, a nie zapisanie tego, co jest już poniekąd oczywiste, tylko ktoś musi to napisać.
Dokładnie tak. Dokładnie tak.
A, czyli tu jest największa siła i największa korzyść dla organizacji. O, super. Dziękuję bardzo, Łukaszu, za Twoje wyjaśnienia, za odwiedzenie nas i do zobaczenia w następnym odcinku.
Dziękuję bardzo.